No, to hejka po krótkiej przerwie, tak naprawdę, organizacyjno-technicznej, po poprzednim filmiku o żabci. Ja już z piwem, prawda? Słuchajcie, jest właściwa pora. Jest po 18, można, jest piątek przede wszystkim. Czyli mój ulubiony dzień, tak? Nie, ja najbardziej lubię sobotę, a zwłaszcza sobotę taką rana. Nie wiem czemu. Pod warunkiem, że nie śpię na kacu, to z reguły jestem bardzo w sobotę rano aktywny. Na przykład jadę sobie na zakupy. Ja bardzo lubię w sobotę rano jechać na zakupy tak wcześnie, po 8, ja jeszcze zanim sklepy są otwarte. Właśnie wchodzić jako jeden z pierwszych klientów. Jest spokój, cisza, wiecie, rano w sobotę z reguły wszyscy śpią. Młodzi zwłaszcza. A tam można paru emerytów się spotyka w sklepie. Jest fajna atmosfera zakupów, świeżo powykładane towary, pusto w sklepie i jest gitara. I o to chodzi. No. To wasze zdrowie, nie? Holstein. Jak to było, Gosia? Holstein. Holstein. Esiu mówił Holstein. No, Gosia i Esiu to ci, co ten, uprawialiśmy aromaterapię w zeszłym tygodniu. Właśnie, ja nie wymyśliłem nic na sobotę ani na niedzielę, żeby wam nagrać. Jak to tak, Misiek? Nic nie wymyśliłem. O, po tym obejrzeniu filmiku, po tym vlogu, może macie jakieś pomysły, to poproszę o komenty. Może chcielibyście coś zobaczyć specjalnego. Co wymyślimy. Tylko nie zoo, co? Bo do zoo mi się nie chce jechać, jest trochę daleko. Zoo se zostawimy, jak już tak naprawdę będzie ładnie, bo teraz mamy pogodę wiosenną w Wielkiej Brytanii w kratkę. 3 dni było prawie 25 stopni, potem nagle spadło do 11, lał deszcz przez 2 dni, dzisiaj znowu było ciepło i tak w kółko Macieju. To jest nasze wiosna, lato, a, jesień, zima w jednym tygodniu. Jeszcze śniegu brakuje. Zajedziemy post komentum, nie? Zaczynamy od pogadanka wieczorna, bo mnie nie było. No nie było mnie, już wam mówiłem, tłumaczyłem się grzecznie, jak przed nauczycielami się, prawda, przed wami się tłumaczyłem. No, wam należą wam się wytłumaczenia, oczywiście, że tak. Moim widzom się należą wytłumaczenia. To jest lojalność w dwie strony. Wy jesteście lojalni, wierni, ja też jestem lojalny i wierny, jak pies. No, a może jak kura. <laughs> Słuchajcie, kura jest wbrew pozorom bardzo wierna. Się przywiązuje do kurnika i tam, prawda, tylko w obejściu nigdzie nie spierdala. Kura to jest kura. Chicken tak zwany. <laughs> Kiedyś miałem pomysł, żeby, <laughs> ale to był pomysł oczywiście pijacki, że złożę w poniedziałek, nie w tej pracy, tylko 3 prace wcześniej, że złożę w poniedziałek wypowiedzenie i powiem mojej menadżerce, że od dzisiaj zajmuję się, kupuję kurczaka i zajmuję się wychowywaniem kurczaka. Taki miałem pomysł, ale ja oczywiście go nie zrealizowałem, bo do momentu, aż miałem pomysł zrealizować, to zdążyłem wytrzeźwieć i mi przeszło. O, Mohamed Makumba, cześć kolego. Mówię, <laughs> piszesz mi tutaj, bo w filmiku mówiłem, że bo miałem zapierdol, naprawdę i nadal mam. Mówiąc, że masz zapierdol w robocie, zapewne kłamiesz, bo sam nas uczyłeś, że w Anglii tak się mówi i nawet kiedy nie robi się nic. Po pierwsze, ja nie kłamię, drogi kolego. Jakuboski76 nie kłamie. Jakuboski76 co najwyżej opowiada prawdę, ale nie do końca. Albo półprawdę, albo ćwierć prawdy, albo Jedną setną prawdy, ale zawsze to jest prawda, to nigdy nie jest kłamstwo. Takie sensu stricte. No, żeby nie było mi na przyszłość. To jest takie for future reference. Tak, że uczyłem, że w Anglii tak się mówi, nawet kiedy w Anglii się tak mówi, kiedy się nie ma nic do roboty, to się mówi, że się ma dużo roboty, ale jak się ma dużo roboty, to się ma dużo roboty i też się o tym gada, że się ma dużo roboty. Się zdarzają, proszę Państwa, dni takie, że hej, się oczywiście zdarzają takie, że no, człowiek czeka, aż żeby wybuchła jakaś bomba czy coś, żeby się coś w ogóle podziało, bo się nic nie dzieje, a tu nic. Nowy nick, czekasz na serię medytacyjną? Michałku, wow, Michałku, już mnie dawno nikt nie nazwał Michałkiem. No. I Bławatek DE też czeka na serię z medytacją. I zresztą nie tylko wy, kilku z was czeka na serię z medytacją. Robi się, robi, się zrobi, się poukłada, się zrobi serię, się wyświetli. Się zrobi, no. To mi się przypomniało z tego, to było w Misiu ta scena, jak on w Londynie był, poszedł do banku, tam nie było pokazane kto, co, ale było po głosie słychać, że polski Żyd, bankier do niego mówi, a ten tam łamanym angielszczyzną próbuje, że tam, że open account, bank account, verstehen, a on mu odpowiada po polsku, a co by nie verstehen, my wszystko verstehen, pan usiądzie, pan poczeka, się załatwi. <laughs> Się zrobi, się wyświetli, będzie. Więcej cierpliwości, moi drodzy. Czytałem ostatnio artykuł o tym, że jakieś badania zrobili, że dzieci są teraz bardziej niecierpliwe, bardziej takie, bo na dzieciach było badanie psychologiczne robione, że są bardziej roszczeniowe i tak dalej. A dorośli też, moi drodzy, w ogóle wszyscy się jacyś tacy zrobili w ostatnich paru latach na świecie. Tacy niecierpliwi wszyscy, a to wszystko przez tego Facebooka. Już tutaj zaraz i klikam i mam. No jest, z Jakubowskim nie będzie kurwa klikam i mam, tylko czekamy, aż Jakubowski zrobi. Potem zrobię na szybko i znowu będziecie mi pierdolić, że się gdzieś pomyliłem. Pierdolcie, pierdolcie, ale ja się wolę nie mylić za często. Słuchajcie, ja mam taką dewizę życiową, którą zawsze powtarzam na rozmowie kwalifikacyjnej tu w Anglii. I ta dewiza życiowa jest taką anegdotką, dowcipkiem, który zawsze rozbawia moich rekruterów. Zawsze, zawsze się śmieją i z reguły to bardzo mi pomaga w rekrutacji. Zwłaszcza jeżeli są właśnie pytania o moim stosunku do pracy, więc zawsze wtedy odpowiadam, że zawsze odpowiadam, że... Patrzcie, że mi dewiza życiowa uciekła. Muszę się napić. Nie uciekła, tylko się zastanawiam, czy powiedzieć po polsku, czy po angielsku. Po angielsku brzmi lepiej i śmieszniej. Zawsze mówię tak. I'm not making the same mistake more than 3 times. Maybe 5. I to bardzo ich śmieszy. No. Kanciak, tęskniłem. Jak miło. Ja też tęskniłem. Za wami wszystkimi przez te 3 dni, kiedy mnie nie było. Właściwie prawie 4. No. Oliwia Olsyk. Czyżby Michał wychodził za mąż? I też tęskniłam. No to fajnie. Michał nie wychodził za mąż. Michał nie wychodził za mąż. Do wyjścia, o, ludzie, do wyjścia za mąż to jeszcze długa droga. I długo, dużo wody upłynie w Tamizie.
Słuchajcie, w moim wieku to się już nie wychodzi za mąż zaraz po dwutygodniowym urlopie z kimś albo po poznaniu się na siłowni i po tygodniu chodzenia ze sobą. Już nie te czasy. Takie rzeczy się w 20 lat robiło w okresie 20 lat na karku, a nie teraz. Parę tygodni znajomości, a ty już mówisz o ślubie, pisze Rumstein. Rumstein, no. No tak, masz rację, kolego czy koleżanko, nie wiem, kto to tam płciowo jest. To jesteście w ogóle, słuchajcie, część z was jest po nikach płciowo nieidentyfikowalna, więc z góry przepraszam, jeśli kogoś określam mianem ona, ewentualnie on, nie pasuje. Tak, wiosna, wiosna, ach to ty, pisze Ewodia, pozdrowienia dla królika. No królika pozdrawiam wszyscy ostatnio. Teraz koniec, dieta koniec z kebabami, sałata czeka. No sałatą mnie nie przekonasz, to prędzej Ewodia do królika z takimi rzeczami, on tam warzywnożerny z tego co wiem jest. Ja po pierwsze kebabów też nie jem, właśnie mieliśmy rozmowę, jak się tym kebabem lekko podtruł, pod tym, że ja osobiście tu słyszałem, mam kilku znajomych dobrych tutaj, którzy są restauratorami w różnych dziedzinach. Jak wspomniana Julia, u której jeszcze nie byłem nagrać filmu, bo jakoś nam się nie składa. Znaczy nagrany jest, ale taki chujowy, chciałem go nagrać jeszcze raz. Znaczy nie, nieważne, proszę nie wchodzić w szczegóły warsztatu mojego warsztatu zawodowego. To prawie jak zawód już teraz mamy, prawie pełny etat niedługo będzie z tym nagrywaniem. Kebaby są śmietnikami, to znaczy pod warunkiem, że nie jest to sprawdzona restauracja lub restauracja specjalizująca się w kebabach, a jest na przykład restauracja, czy knajpa, która ma oprócz kebaba jeszcze innych wiele dań w ofercie, to więcej, to wiem od kolegi, który prowadzi taką knajpkę, to więcej niż pewne, że to, co jest nadziane na kebab, to są na przykład restauracja serwuje steki wołowe, tak? Albo kotlety jagnięce, albo coś takiego, albo z kurczaka. I to, co nie schodzi, to na drugi lub czasem i trzeci dzień jest po prostu nadziewane na belę, posypywane jeszcze bardziej przyprawami i z tego się robi kebab. Jest takie drugie życie mięsa. Sałatki, które w kebabach lądują bardzo często, moi drodzy, i to nie chcę nikomu obrzydzać, i to myślę nie tylko w Anglii, się zdarza bardzo często, te sałatki to też jest drugie życie sałatki, bo ktoś zostawił na talerzu. Uwierzcie mi, że się tak robi w knajpach. Ja znam knajpy gotowe, dlatego ja znam gotowanie od tej drugiej strony, bo w środowisku kucharskim jeszcze w Polsce się obracałem z racji tego, że zawsze było moim ogromnym hobby gotowanie. Znałem się z kilkoma zawodowymi kucharzami, to z wysokiej półki, którzy opowiadali, jak pracowali w knajpach takich, powiedzmy, podrzędnych, a w tych eleganckich restauracjach też czasami lepiej wcale nie jest. Są owszem restauracje, które sobie nie pozwalają na takie rzeczy, ale są restauracje też, i to też z wysokiej półki, które robią taką obróbkę wtórną. Dlatego ja na przykład, od bardzo, bardzo wielu lat, jeszcze z czasów Polski, odkąd właśnie pierwszy raz poznawałem się i zaprzyjaźniałem się z kucharzami, to już wtedy byłem poinstruowany, nigdy nie jedz dressingu. To znaczy tych ozdób warzywnych. Nigdy tego nie jedz. Bo to prawdopodobnie, mało kto to w ogóle te powycinane różyczki czy coś, mało kto to je, zostawiają to ludzie na talerzu i to ląduje na kolejnym talerzu, o ile nie jest ujebane już jakimś sosem albo czymś.
Uwierzcie mi. Te wszystkie warzywka, które tam są podawane, to ja nie mam w ogóle zaufania do takich rzeczy. Powiem wam, dlatego też, to już mówiłem wiele, wiele odcinków wstecz, mówiłem o tym, że ja mam tak naprawdę kilka ulubionych restauracji, do których wracam w całej Europie. O ile tylko mogę i jestem w danym kraju. I to są restauracje, które znam od kuchni. To znaczy znam i zarówno kucharza, jak i byłem w kuchni, jak i widziałem, jak się przyrządza posiłki, jak i znam właścicieli bardzo często. I mam zaufanie do takich ludzi. A w takich normalnych restauracjach z drogi, jak ja to nazywam, a zwłaszcza powiem wam szczerze, zwłaszcza powiem wam w sieciówkach, albo w restauracjach takich, ale sieciówki. Tam jest masuwa, zwłaszcza z McDonaldem na czele. To pieprzenie o ich higienie i tym, że hamburger nie leży dłużej niż 10 minut od momentu przygotowania, a potem ląduje w śmietniku i jakości bzdury, bzdury, po prostu bzdury. Nie wierzcie w to. Że ta restauracja by w życiu nie zarobiła na siebie, gdyby wyrzucała każdego hamburgera po 10 minutach leżakowania od momentu upieczenia. Proszę was. A prędzej mam zaufanie do takich restauracji malutkich, rodzinnych biznesików, bo oni naprawdę dbają o jakość, bo muszą, bo to jest ich jedyna karta przetargowa tak naprawdę w zderzeniu z dużymi sieciówkami korporacyjnymi, które nawet jak jedna restauracja w danym mieście średnio idzie, to się ją dofinansowuje innymi restauracjami i sieć cały czas funkcjonuje. Wiecie, o co chodzi? A taka pojedyncza, malutka restauracja, firma rodzinna musi właśnie dbać o jakość i musi dbać o takie rzeczy. Się rozgaduję tutaj o jedzeniu, a tutaj post komentów czekałem. Piotr Sielski pisze, że na kacu mnie też nie ma. Ja nie miałem jakiegoś tam specjalnego kaca, ale nie było mnie, to fakt. No już dobra, wróciłem, tak? No, też se muszę czasem urlop od was zrobić. Nie może być za dużo. I wy ode mnie też, bo widzicie, przynajmniej, słuchajcie, oczekiwanie wzmaga pożądania, jak się za kimś zatęskni, to się go bardziej milej i przyjemniej potem widzi i słucha na przykład, prawda? Ania Ai, albo Anidżach Ai. A ty chyba miałeś rzucić palenie, przynajmniej tak mi się obiło o uszy. Dobrze się pani obiło o uszy, bardzo dobrze się pani obiło o uszy. Miałem rzucić palenie, właśnie idę, próbowałem już 2 razy bez tabletek, właśnie idę w środę do lekarza po tabletki. Po te, na których już rzucałem palenie ze skutkiem, bardzo pozytywnym i bardzo fajnie się na nich rzuca. To są takie tabletki, nazywają się Champix, one są na receptę i to są tabletki, które zażywa się przez tygodni 12. Znaczy nie trzeba wytrzymywać do końca serii. Jeżeli się rzuci wcześniej, przestanie palić, to można odstawić, aczkolwiek polecają dociągnąć do końca, nawet jak już się nie pali. Tabletki polegają na tym, że się łyka na początku jedną dziennie, a potem już po 7 dniach się łyka rano i wieczorem i można sobie dalej palić. Nie ma problemu, pal sobie. Tylko że te papierosy przestają smakować. Nie, że są niedobre, nie, że się chce wymiotować tak po niektórych tam nikoretach czy coś, że człowiek ma odruch wymiotny. Nie, absolutnie nie. Po prostu te tabletki są skonstruowane tak, że działają na ośrodki w mózgu odpowiedzialne za przyjemność wywołaną paleniem papierosów, czyli tych wszystkich substancji, które są w papierosach, łącznie z nikotyną, ale też substancje smoliste, które działają na nasz umysł i na jakiś tam stan ekscytacji czy czegoś tam i tak dalej. To przestaje, to w ogóle zanika, zaczynają być blokowane te emocje. I z czasem się człowiek zauważa, że nie chce mu się nawet palić.
Ja tak rzuciłem, naprawdę. Ja już po 3 tygodniach zażywania tabletek całkowicie odstawiłem papierosy, nawet jak piłem alkohol. A teraz, słuchajcie, jak palę w ciągu dnia to tak średnio, ale jak piję, albo wieczorem siedzę i się nudzę, nawet bez alkoholu, to znaczy ja się nigdy nie nudzę, ale coś robię tam, oglądam coś, to palę jednego za drugim, naprawdę. No, już bez przesady zaczynam, ten kaszel, który miałem, to też chyba z tego. Chociaż minął mi ostatnio, po marihuanie, no. I głowa mi przestała boleć po marihuanie, już tydzień mnie nie boli. Gosia, tydzień mnie już nie boli. Raz zapaliłem i tydzień mnie głowa nie boli. Wyobrażacie sobie? A mam energii teraz, że hej. Patryk, ja to już się odnosiłem, że pieniędzy się nie pożycza, to już mówiłem w poprzednim filmiku o żabce, że się pieniążków nie pożycza, to już jest komentarzem. Wujodaro, cześć Wujodaro, jaki ty jesteś przesympatyczny facet, ci powiem. Cicho, bo się ten królik obrazi. Co do krzyża, to Chrystus zmarł przybity do pala, to nie był krzyż, jeśli chcesz, to wypowiem się na ten temat. A bardzo chcę, proszę bardzo, Wujodara, nawet tam gdybyśmy mogli, to byśmy mogli odcinek nagrać, a wypowiedz się, bo ja to tak mówię wam, w tych teologiczno-historycznych tematach to średnio. Znaczy, w sensie mam wszystko niby, mam generalną wiedzę mam, natomiast nie podoczytywałem szczegółów. No i co my tu mamy? Tu mamy coś jeszcze na kanale? Mamy coś? Chyba nie. No, tak. Nie, na kanale nie. Na kanale wam wrzucam muzykę południowoafrykańską. Już mówiłem w poprzednim odcinku w Żabie, że będę robił, zrobię jeden odcineczek, tam powrzucam dużo linków wam do nagrań, które mnie się podobają. Ja w ogóle muzykę południowoafrykańską, ale to opowiem w filmie, uważam za w sensie twórczość rodzimych południowoafrykańskich muzyków uważam za bardzo wartościową i stawiam ją bardzo wysoko na piedestale. Pingwin. Tak, pingwin. Wtajemniczeni będą wiedzieli, co to, po co pingwin. I idziemy dalej. Pingwin był. Komentum, komentum, komentum. Remi the Fox. Ale ja pisałem ci już 2 razy o krzyżu świętego Piotra. Czuję się olany. Ojej, Remi, no nie czuj się olany. Przepraszam cię bardzo, tak? Przepraszam, no może nie pamiętam. Wiesz, piszesz, to jest post komentum Remiego. Proszę przeczytać i pochwalić, bo Remi się czuje odrzucony. Pod Marią Czubaszek i pożycz dychę pod tym odcinkiem wczorajszym. No. Co piszesz ciekawego? Co do krzyża satanistów, to odwrócony o 180 stopni krzyż jest krzyżem świętego Piotra. Za bluźnierstwo Kościół katolicki uznaje odwrócony krucyfiks, czyli odwrócony krzyż z postacią Jezusa. A, to tu jest ten szczegół, którego nie doczytałem. No to ciekawie się dowiedzieć. Za symbol satanistów uznawany jest odwrócony pentagram, a to wiemy. No i piszesz, chociaż moim zdaniem jest to nieco naciągnięta interpretacja. No ale słuchajcie, to co mówiłem w tym odcinku, no ale dobrze, to ale ja się spotykałem z tym od zawsze, że nawet w symbolice, chyba że to jest jakiś kurwa iluminacki motyw, bo to w filmach często jest o tym mówione, przedstawione, że jak tylko, nie krucyfiks, tylko sam krzyż odwrócony, to już sataniści w ogóle. Nie? Ej, może to być tak właśnie, kurczę, powiem wam. Remi the Fox, nie czuj się olany, wiesz, że cię lubię i czytam, a że napisałeś coś ileś tam odcinków temu, to wy myślicie, że ja nie pamiętam, co ja mówiłem w zeszłym tygodniu w odcinkach. Ja czasami jak są komentarze, bo ktoś ogląda moje odcinki sprzed iluś tam tygodni czy miesięcy, to jak patrzę tam komentarz, to nawet nie wiem, do czego ta osoba się odnosi, muszę ten odcinek zobaczyć po prostu. Wiecie, ile razy już oglądałem wsteczne odcinki? Żeby tylko dlatego, żeby zrozumieć, co... Ja nie pamiętam. Tak z grubsza to tak, ale tak ze szczegółami to nie. Wiecie, że ja dużo gadam, często o niczym.
<laughs> Nóż jest, ciemnisty pisze, nóż jest symbolem morderstwa, ale też zaprawionego w siekaniu kuchmistrza. W kontekście zbrodniarzy będzie symbolizował morderstwo, w kontekście gotowania krojenie. No jak ładnie, no widzicie, bo to wszystko zależy od perspektywy. Na przykład perspektywa żaby. Lili G. Eś prosi o całą wersję koncertu. Również będzie cała wersja koncertu, mówiłem. Wujodaro też, że temat poruszałeś u mnie, wiem. Amelia R. Kto wiedział o ukrzyżowaniu świętego Piotra? Zadajesz mi pytanie? Każdy. No ja nie wiedziałem. I być może jestem indolentem, ale naprawdę o tym nie wiedziałem. Dowiedziałem się o tym teraz. Mówię poważnie. Każdy, nie znam osoby, która by nie wiedziała. No właśnie poznałaś, to jestem ja. Ja nie wiedziałem. Krzyż jest symbolem zależnym od kontekstu. No to w sumie też prawda. Patryk J. pisze, że nie, też nie wiedział, ale nie jest katolikiem. No tak. Wujadaro wdowy Grosik. No wdowy Grosik, wdowy Grosik. Agu Furk, piszesz, że mój mąż by ci nie pożyczył 10, to 5, a 50, ale ja nie mówię, już się wypowiedziałem, to ten, ja nie pożyczam pieniędzy, bo nie muszę. Jestem teraz w tej sytuacji komfortowej w moim życiu od kilku lat, że nie muszę pożyczać pieniędzy. Znaczy nie, no 2 lata temu miałem taką sytuację poślizgową, ale to była związana z moimi zmianami w życiu bardzo dużymi, że byłem zmuszony pożyczyć, miałem koleżankę, która mi pożyczyła. To nie była duża kwota, 200, potrzebowałem na kaucję na mieszkanie, w sumie mi brakowało. No, na szybko oddałem. No i to też koleżanka samotnie wychowująca dwójkę dzieci w zasadzie miała te pieniążki odłożone na nowy rok szkolny chyba dla dzieci, żeby kupić im ubrania. To właśnie mnie bardzo prosiła, żebym jej przed wrześniem oddał. No oddałem, oddałem. No, Ewodia, bardzo ciekawy eksperyment, gratulujesz pomysłu. No ja wiem, no ciekawy, no. Czasem, wiecie co, czasem warto sobie ludzi posprawdzać. No. Wiecie dlaczego tak mówię? Ja mam kilku takich wiernych przyjaciół od bardzo wielu lat. Ale mam również całą, i po prostu muszę powiedzieć, że całą masę. Całą masę doświadczeń w swoim życiu ludzi, których uważałem za przyjaciół i byli nimi przez bardzo długie lata. I wydarzył się jeden moment w życiu, gdzie pokazali całą swoją twarz, że ta przyjaźń nie była z ich strony szczera. No. Albo się po prostu zmienili i już przestali być przyjaciółmi, tylko woleli stronę materialną i wykorzystać to chociażby nawet tylko jednorazowo, bo wiedzieli, bo liczyli się z tym, że jak mnie wykorzystają, to ja drzwi zamykam i wyrzucam klucz. W związku z czym, bo ja się dymać nie dam już od wielu lat, ale jest to potem przykre, ja takie rzeczy bardzo przeżywam, chociaż tego nie pokazuję, bo ja bardzo ufam, jak już komuś zaufam, to ja naprawdę ufam. Ja ufam, ja, wiecie, ile razy w moim życiu, no jeszcze w Polsce mieszkałem i w sumie powodziło mi się momentami lepiej niż tu w Anglii teraz. Nie mówię, że mam bidę, nie? Ale były takie momenty w Polsce, że naprawdę prawie że srałem pieniędzmi. Wiecie, ile osób miało klucze do mojego mieszkania? No. Ile osób u mnie nocowało bardzo często, jadło. Przechowywałem niektórych, musieli uciekać przed pijanymi mężami na przykład. No.
Tu zresztą do dzisiaj robię to samo. Ten błąd akurat popełniam więcej niż 3 razy. To znaczy ufam ludziom. A jak komuś zaufam, to oddaję. Jestem typowy zodiakalny baran. Baran jak pokocha i baran jak polubi kogoś, to na zabój. To na zabój, do ostatniej koszuli, do ostatniej kropli krwi. Tylko że jak barana się wykorzysta i baran się zorientuje, to nie ma powrotu. Nie ma. Nie ma. U mnie nie ma wybaczenia, to jest straszne. Ja nie wybaczam takich rzeczy. Znaczy, nie wybaczam, ja nie zapominam takich rzeczy. Ja źle to nazwałem. Wybaczyć wybaczam, bo wybaczam, nauczyłem się wybaczać odkąd wszedłem na tą drogę suficką. Przede wszystkim ona ma dużo związanego też ze sprawami karmy, jest zaczerpnij z buddyzmu trochę. W związku z czym tutaj nauczyłem się lub zostałem nauczony wybaczania z punktu widzenia siebie samego, swojej duszy i energii. Ponieważ trzymać do kogoś urazę to tak naprawdę szkodzić samemu sobie i swojej wewnętrznej energii, swojej harmonii, swojemu spokojowi. A w momencie, kiedy się komuś wybacza, czyli się odpuszcza tą jakby winę, czy tą przykrość, którą wyrządzono, to się to odpuszcza, po prostu puszcza się, więcej o tym nie myśli. I twój umysł jest wolny. A ta osoba pobłogosław ją i pozwól jej iść w swoją stronę. I poproś, żeby już więcej nie spotykać, jeśli tego nie chcesz. No, chyba że ją spotkasz, to znaczy, że karmicznie coś masz jeszcze do przerobienia z taką sytuacją i z taką określoną osobą. Może tak być. Ale nie, wybaczać, ale nie zapominać. Ja nie zapominam. Ja nie zapominam. To zależy i wszystko też analizuję pod względem kontekstu, bo czasami zdarza się, że ktoś mi wyrządził krzywdę, bo albo został do tego zmuszony, albo bo były takie przypadki, albo była to osoba, która była akurat w takiej sytuacji życiowej, że nie miała innego wyjścia dla swojego własnego przeżycia. I to też rozpatrzywam indywidualnie wtedy, ale niewiele było takich przypadków. Więcej przypadków to było zdecydowana większość, to byli ludzie, którzy pozyskiwali moje zaufanie, przez jakiś czas je utrzymywali, pogłębiali po to, żeby mnie perfidnie wykorzystać potem lub wykorzystać, nawet czasem dla drobiazgów, ale żeby po prostu wykorzystać. Są tacy ludzie. Nie mówię, że ich jest sporo, ale są i trafiają się w życiu, więc zwłaszcza wy młodzi widzowie, bądźcie ufni, w sensie, ale nie od razu. Nie ufajcie komuś tylko dlatego, że się do was cały czas uśmiecha. Nigdy w życiu. To już robię teraz element wszystkiego, post komentum, gotowanie żaby i pogadanka parapsychologiczna. Właśnie dawno nie było, może zrobię. O, zrobię, o, zrobię, o. Zrobię o tym, o czym teraz mówiłem. To się znowu powtórzę, ale zrobię o tym odcinek. Rozpieszczę tymi odcinkami w ten weekend, że was powali, mówię was. <laughs> No. Mhm. Także co? Mamy jeszcze jakieś komentarze, do których chciałbym się ewentualnie odnieść? A tam bluzgi się pojawiły znowu. Ale to chyba od człowieka, który nie oglądał odcinka, bo hejterzy się uspokoili. Nawet mówię, no, wśród moich widzów, nie będę wymieniał z Nikas, jest kilku moich byłych hejterów. Bardzo sympatycznie się teraz prowadzamy razem, bardzo. I rozmawiamy i kilku z nich wymieniam notorycznie w... Notorycznie może nie, ale czasami wymieniam w post komentum, tak, tak, tak. No, Dark Assassin 41 piszesz mi, myślałem, że obmyślałeś sposób przyrządzania kiełbasy. To w kontekście tego, że mnie nie było przez 3 dni. Dlaczego przyrządzania kiełbasy?
No, chyba że to taki abstrakcyjny twój pomysł, bo ty lubisz. Misiek 8912, Michale, opierdalasz się. Ano się opierdalałem, proszę państwa. Tak? Opierdalałem się z nagrywaniem filmów, ale nie opierdalałem się z innymi rzeczami, które w tym czasie robiłem. Cze, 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 cze. Bo jak już wspominałem, musicie pamiętać, że Jakubowski nie jest teraz sam. Jakubowski ma teraz kolejną odpowiedzialność życiową na swoich barkach, którą z przyjemnością ponosi. Ale oprócz pieska jest jeszcze no. Mam kolejne zwierzątko. No nie, nie zwierzątko, nie przesadzajmy. Śmiesznie brzmi. 4-7. O jaki ty jesteś miły chłopak albo dziewczyna. Piszesz do mnie, nie przestawaj, inspirujesz i jesteś mega autentyczny, poważnie rozważam rzucenie pracy w urzędzie i wyjazd, a ty niezwykle mi pomagasz. A to w kontekście moich początków w UK ten filmik, początki w UK. W ogóle kurczę, muszę polinkować karty, bo już dawno tego nie robiłem, to za chwilę. Dobra. No to dobrze, że inspiruje. Bardzo się cieszę. Ta. Gdzie mi znikły te hejty? Takie fajne były. Był pan, co tutaj tak mnie zbluzgał. Zaraz poszukamy. Będzie, będzie. Nie ma? Się pan wykasował sam, czy co? To w kontekście o homoseksualistach, jak nagrywałem odcinek, pan tutaj rzucił takie fajne określenie. Nie ma. No trudno. A zresztą wiecie co, no co w hejcie może być atrakcyjnego, poza tym, że ktoś się wyżywa i bluzga, bo nie ma swojego życia, albo ewentualnie próbuje zaistnieć w ten sposób, nie? Bo to o to chodzi czasami. Chociaż są zawodowi hejterzy. Dwóch takich mam właśnie na kanale, są z nami, jako moi widzowie już w tej chwili, są zawodowi. Są dobrzy w tym, co robią. A tutaj jest Anonim Jarek. Jebać was śmiecie, tak? No, jebać was śmiecie. Napisałem o homoseksualistach patrioty czy cioty. Anonim Jarek. Jebać was śmiecie. Chciałbyś, kochany, nas pojebać. Tylko nie masz odwagi albo masz mikropenisa. Poza tym większość z nas nie jesteśmy tacy łatwi, z nami trzeba pochodzić. <laughs> Był tekst mojego kolegi kiedyś, jak taki inny gość, to było w Polsce, w Katowicach, w knajpie gejowskiego próbował wyrywać, a on mu, już kolega Adaś był już lekko wcięty i tak do niego mówi: kochany, ja nie jestem taki łatwy, ze mną trzeba pochodzić, kwiaty kupić, do kina zabrać. Może być tego samego wieczora. <laughs> No, to był dobry tekst. Albo rozmowa o paście, to się w aptece działo, tak. No, w aptece się działo. Ktoś tak stoi, ale to była autentyczna historia, ktoś mi opowiadał, że chyba tak, a to potem w kawał się przerodziło, ale to była autentyczna historia, że stał jakiś gejek w kolejce i w aptece i babka przed nim, czy ktoś tam przed nim kupował, pyta się, czy jest pasta Oral B. A on tak, a to był taki, wiecie, taki miękki, nie? On, kochana, Oral cacy, Anal B. <laughs> Wiem, suchar poszedł teraz straszny. Thunder Tracker Bob, cóże ty mi tu piszesz, kochany kolego?
A, no tak, no dobrze. Ja nie będę cię cytował, bo to takie bardzo osobiste jest, co napisałeś. Chociaż w strefie publicznej. Ja ci dam, w ogóle ty, czy Thunder Tracker Bob, czy ty ogarnęłeś już Facebooka do tego stopnia, żeby przeczytać maile, które ci wysłałem, znaczy wiadomości? Bo jakoś nie widzę odzewu. Coś mi się, kolego, sypiesz tutaj, jeśli chodzi o organizację techniczną. Ja poproszę się nadrobić teraz przez weekend. Masz wolne, to możesz porobić takie rzeczy. Dobra, kochani, koniec postkomentum, ja idę spożywać dalej, nagram pogadankę parapsychologiczną, ja dzisiaj będę do nagrywania w ogóle. Taki się piątek zdarzył. Widzicie, ja piątek spędzam z wami, kochani. Nigdzie nie idę, nie szlajam się, nic. Z wami, z wami. To się nazywa miłość i lojalność do was. No, to tymczasem udanego, miłego piątkowego wieczoru i proszę w oczekiwaniu na moje filmiki komentować. I właśnie to ponawiam prośbę, proszę Państwa, jeśli ktoś ma pomysł, gdzie mam was zabrać na wycieczkę w ten weekend, o ile w ogóle, to bardzo proszę. Oczywiście okolice Birmingham, a nie do Szkocji czy na Kajmany. To proszę o propozycję. Dobrze? No, to papa tymczasem. Do zobaczenia wkrótce.